Dobra, już siemanko, widzę, dzisiaj gramy w... w jakiś simulator, ale chyba w jakiś car. Dobra, wyciszmy te dźwięki. A, gramy w simulator łączenia aut. Jeden, dwa, o. Gdzie to się respie to auto? Nie rozumiem tej gry, ale... Dobra, a o to chodzi, że łączymy auto, zdobywamy lepsze, dostajemy kasę, szybciej się nam zdobywają i tak dalej. Więc o to chodzi w tej grze, ale... O, tam jest to drugie auto i będziemy mieli trzecie auto. No. Numerkiem trzy, cztery? Aha, dobra. To... To dziwnie, ale dobra. Dobra. Co? Jak ktoś jeździ tym autem? A dobra, trudno. Dobra, damy sobie te auto, mamy drugie, tylko kupię sobie, żeby szybciej to było. Eee. Aha, dobra, tu nic nie ma takiego. Czekajcie i połączę to z tym. Będzie cztery? Będzie sześć auto. Ciekawe jaki kolor. Czerwony. A ty można tym autem jeździć? A, nie mogę. Szkoda. Dobra. Ile aut mi się respi? Dobra. Teraz idziemy tu połączyć te auta. Dobra. I jest czwórka. Jeszcze jedna czwórka, czyli dwie dwójki musimy mieć i mamy kolejne auto. Dobra, to sobie wej- kupmy sobie to. Aha. A, teraz nam się respią czwórki? Nie, dwójki. Skąd ja dostałem tak dużo? O, szesnastka, ale fajne auto. Co? Ej, dobra, nie rozumiem tej gry trochę. Ale... Dobra, no to czyli tu się łączy te auto niby, tak? Dobra, to lecimy. Hop. Z drugim. Szybko jest. Się robi jakieś rebirfy, czy co? Zobaczę. Ym, odrodzenie, tak, za pięćdziesiąt... sto bilionów? Aha, no to... Może zrobimy jednego rebirfa. No ale chyba nie. Ten odcinek musiał trwać czterdzieści minut i cięcia długie.
O, auto trzydzieści dwa. No fajnie, dobra. Gramy w to trzy minuty. A mamy już trzydzieści dwa auto, więc dobrze nam idzie, dobrze. Łatwa ta gra jest. <laughs> Co to auto robi? Auto jedzie, ale dziwne. Dobra, widzowie, co tu mamy? O, auto te... No dobra, musimy sobie połączyć z tamtymi. Ale patrzcie na to, widzowie, patrzcie. Hop. Można robić takie coś. Przesuwasz auto. No dobra, nie da się. Myślałem, że jest ten błąd. osiem, dobra, teraz no to ciężko się robi, więc ułatwimy sobie sprawę. No, ułatwiliśmy sobie właśnie. No kurczę! To jest dobra. No, widzowie. Tak zlagowało mi się, że cały czas noszę te auto. Dobra, wreszcie. Dobra, szesnaście. Połączymy z trzydzieści dwa i będziemy mieli, nie wiem ile. Dobra, jedziemy. Co? Dobra, mamy. Wow, ale to auto jest. sześćdziesiąt cztery. Takie auto, nie no. Nie będzie ten odcinek trwał bardzo długo, więc będzie się kończyć tak siedem minut, tak jak zawsze. Więc dobra. Respcie mi się tej... A pewnie jeszcze jedno zrobimy i będziemy musieli kończyć. Pewnie. <laughs> O kurczę, ale headshot. Takie pum dostał. No kaj są te auto, dobra. Headshota tam to dostało, bo nie uważa na głowę. Ehm, o co chodzi? Dobra, chcę. A, ja jestem moim autem. Nie. Gdzie oni jadą? A ja jedę tam. X D. Dobra, tu się mamy ścigać, dobra. <clears throat> Dobra, sorry za ten kaszel, ale dobra. Dobra, i się ścigamy. Nie, ale jestem wolny. Nie mam fałdolców. Nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem. Po prostu nie mam fałdolców. Nie gadaj, że to dostaję czy tracę. Dostaję, jest. No ja przez rampę. Nie, nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem. Po prostu nie mam fałdolców. Po prostu nie mam fałdolców. Ha, dobra. Dobra, już przestanę tego bambika głupiego. Ale dobra, jestem najsłabszy na serwerze. Mhm. Nie! Aha, dobra, no to nie rozumiem tego. Kto jest najsłabszy, kto jest najlepszy, więc lecimy! Dogonię was! Aha, chyba nawet nie dojadę do tamtego, więc fajnie. Dobra.
No ten odcinek zaraz się będzie kończył, bo no dłuższe będą później, jak będzie bardzo dużo łapek, to będą dłuższe odcinki z takich symulatorów. No, symulatorów takich. I będzie chyba... No dobra, nic. Dobra, lecimy, jeszcze się odepnę od tego. Bum! Jest. Dobra, się zresetować, bo mi się nie chce już tam lecieć. Dobra, i widzowie, patrzcie na to. Patrzcie, teraz będzie taka essa. Ej, gdzie moje? Które to moje? Ej. Muszę patrzeć. No nie. No nie no. No. Ej. Ej, gdzie moje? Usunęli moje. Co jest? Dobra, tu mam. No taki skin dziwny. Dobra. I patrzcie teraz na to. Jak mieć najwięcej tego. Czekajcie. Szybki film. Film się zaraz kończy, więc patrzcie. Teraz robimy to. I następny auta trzydzieści dwa. I kończymy na tym chyba film. Więc jeszcze połączymy i zdobędziemy. Jeszcze zrobimy nowe auto. Potem jeszcze jedno sobie zrobimy i kończymy film. No bo już trwa osiem minut, więc no zaraz kończymy. Więc szybko robimy te auto. Ale dostał. Te auta tak latają fajnie. Dobra, teraz zrobimy tak. O, to już tysiąc kosztuje, dobra. Teraz robimy tak, teraz jeszcze muszę się zrespić te szesnastki dwie. No zrespcie mi. Dobra, jedna jest. I druga musi być. Jak nie będzie, no to... Dawaj. Dobra, jest. I teraz sobie łączymy. Tak. Teraz sobie to łączymy i... Jest, mamy nowe auto. Teraz to połączymy. Powinno mieć jakieś dwieście sześćdziesiąt ileś? No, dwieście pięćdziesiąt sześć. Więc na tym aucie kończymy i... Nara. Zostawcie suba i łapkę, nara.